Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak chcesz spędzić swoje lata dojrzałe? Może ze strachu przed staniem się ciężarem myślisz, moi dzieci się mną zajmą. Ale czy to jest sprawiedliwe? I czy naprawdę jesteśmy przygotowani na tę fazę życia? Dziś porozmawiamy o trzech kluczowych filarach, które zagwarantują Ci bezpieczną, szczęśliwą i przede wszystkim niezależną starość. Dzięki nim zadbasz o siebie, nie obciążając nikogo innego. 1. Dbaj o swoje ciało i umysł. Zacznijmy od podstawy, która jest fundamentem niezależnej starości. Zdrowie. Zdrowie to największy skarb, który pozwala nam cieszyć się pełnią życia bez względu na wiek. Dbając o swoje ciało i umysł, inwestujesz w siebie, by z każdym dniem mieć więcej energii, siły i jasności myśli. Nie musisz być sportowcem, aby prowadzić zdrowy styl życia. Kluczem jest konsekwencja i drobne, codzienne działania. Po pierwsze, pamiętaj, że ruch to życie. Może się wydawać, że aktywność fizyczna jest przeznaczona dla młodych, ale nic bardziej mylnego. W rzeczywistości to właśnie starsze osoby najbardziej korzystają na regularnym ruchu. Chociaż może ci się wydawać, że ćwiczenia są męczące, warto znaleźć aktywność, która sprawia ci przyjemność i pozwala utrzymać formę. Nie musisz spędzać godzin na siłowni, wystarczy krótki spacer po parku, pływanie, jazda na rowerze lub proste ćwiczenia w domu. Regularny ruch nie tylko wzmacnia mięśnie i stawy, ale także poprawia krążenie, co jest kluczowe dla utrzymania dobrej kondycji i unikania problemów zdrowotnych związanych z wiekiem. Wyobraź sobie, że poświęcając kilkanaście minut dziennie na aktywność fizyczną, zapewniasz sobie większą sprawność, lepszą postawę i więcej sił do wykonywania codziennych czynności. To inwestycja, która zwraca się na co dzień. Oprócz ruchu równie istotna jest dieta. Żywienie to coś więcej niż tylko jedzenie. To sposób, w jaki traktujemy nasze ciało. Z wiekiem nasze potrzeby się zmieniają, dlatego warto zadbać o zrównoważoną dietę bogatą w białka, witaminy i minerały. Pamiętaj, że zdrowa dieta nie musi być skomplikowana czy droga. Wystarczy, że sięgniesz po sezonowe owoce i warzywa, pełnoziarniste produkty zbożowe, chude mięso czy ryby. Dobrze zbilansowana dieta dostarcza organizmowi energii i pozwala uniknąć wielu dolegliwości. Oprócz ciała zadbaj również o umysł. Mózg, podobnie jak mięśnie, potrzebuje ćwiczeń, aby pozostać w formie. Wiele osób zapomina, że zdrowie psychiczne jest równie ważne jak fizyczne. Wzmacnianie umysłu to sposób na zachowanie bystrości, pamięci i pozytywnego nastawienia. Warto rozwijać swoje zainteresowania, uczyć się nowych rzeczy, czytać książki, rozwiązywać krzyżówki czy uczyć się języków obcych. Każda nowa informacja, każde wyzwanie dla umysłu to inwestycja w przyszłość.
Zdrowie psychiczne to także relacje i hobby. W miarę starzenia się, kontakty społeczne odgrywają coraz większą rolę w utrzymaniu dobrego samopoczucia. Znajdź ludzi, z którymi możesz dzielić pasję, rozmawiać i spędzać czas. Samotność jest jednym z największych wyzwań starości, a towarzystwo innych sprawia, że życie jest pełniejsze i bardziej radosne. Codzienny rytuał dbałości o zdrowie fizyczne i psychiczne przynosi ogromne korzyści. Nawet najmniejsze działania, takie jak parę minut medytacji, rozciąganie czy kubek herbaty w ciszy, mają wpływ na nasze samopoczucie. Każdy dzień, w którym dbasz o siebie, to krok w stronę starości, która nie wiąże się z ograniczeniami, ale raczej z możliwościami. Dlatego dbaj o swoje ciało i umysł. To fundament, który pozwoli ci cieszyć się niezależnością i aktywnością przez długie lata. Nie patrz na to jako obowiązek, ale jako prezent, który codziennie możesz sobie dawać. 2. Towarzysze na dalszą drogę. W miarę jak życie toczy się naprzód, zaczynamy dostrzegać, jak ważne jest posiadanie kogoś, kto będzie przy nas, kto pomoże nam przejść przez wyzwania starości. Jednak nie chodzi tu tylko o obecność fizyczną, ale o relację, która zapewnia wsparcie emocjonalne, poczucie bezpieczeństwa i wspólnotę. W wieku dojrzałym wartości, takie jak zaufanie, zrozumienie i szczerość, stają się fundamentem dla relacji, które dodają życiu sensu i radości. Dla wielu osób to partner życiowy jest właśnie tym towarzyszem na dalszą drogę. Wspólne przeżycia, codzienne rozmowy, wspomnienia – wszystko to tworzy więź, której nie da się zastąpić. Partner to nie tylko towarzysz, ale także ktoś, kto zna nas na wylot, kto potrafi wesprzeć w trudnych chwilach i cieszyć się z małych sukcesów. W starości, kiedy wielu znajomych oddala się z różnych powodów, obecność tej jednej, bliskiej osoby jest jak kotwica, która trzyma nas na powierzchni, nawet w burzliwych czasach. Jednak nie każdy ma partnera i to też jest w porządku. Starość nie oznacza samotności, jeśli sami na nią nie pozwolimy. Warto pielęgnować bliskie relacje z rodziną, przyjaciółmi, sąsiadami, z osobami, które wnoszą w nasze życie radość i poczucie przynależności. Nawet rozmowa z sąsiadem, wspólne zakupy z przyjaciółką czy spotkania z rodziną mogą dać nam poczucie bycia potrzebnym i wartościowym. Bliskość nie wynika jedynie z romantycznych relacji, to ciepło, które możemy znaleźć w prostych, codziennych kontaktach z innymi. Jednym z kluczowych aspektów budowania tych relacji jest otwartość na nowe znajomości. Wiek nie jest przeszkodą, by poznawać nowych ludzi. Może warto dołączyć do klubu książki, zacząć chodzić na zajęcia dla seniorów czy odwiedzać lokalne centrum kultury.
Nowe znajomości mogą wnieść świeże spojrzenie na życie, a także zapewnić nam towarzystwo w chwilach, gdy jest ono najbardziej potrzebne. Pamiętajmy, że starość jest czasem, gdy możemy wreszcie zwolnić i skupić się na jakości, a nie ilości relacji. Oczywiście, relacje to także wyzwania. Zdarza się, że bliskie osoby odchodzą, co może być trudnym doświadczeniem. Dlatego tak ważne jest, by nie zamykać się na nowe możliwości. Nawet krótkie rozmowy z nowo poznanymi osobami mogą przynieść pocieszenie i pozwolić nam odkrywać życie na nowo. Otwartość i gotowość na budowanie nowych relacji sprawiają, że nasze życie staje się pełniejsze. Wsparcie emocjonalne, które czerpiemy z relacji, to coś, czego nie da się kupić za żadne pieniądze. To ciepło drugiego człowieka, które pozwala nam przetrwać nawet najtrudniejsze chwile. Nawet jeśli nasze zdrowie czy sytuacja finansowa zmieniają się, towarzystwo bliskich osób jest tym, co daje nam poczucie stabilności, a relacje, które pielęgnujemy, stają się naszym największym skarbem, niezależnie od tego, jak długo trwają. W starości liczy się także jakość, a nie ilość. Wystarczy garstka prawdziwych przyjaciół, kilku bliskich członków rodziny, by czuć się szczęśliwym i spełnionym. Starość nie musi być samotna, jeśli zbudujemy wokół siebie sieć ludzi, którzy nas wspierają i inspirują. Każdy dzień spędzony z takimi osobami dodaje nam energii i daje siłę do dalszej drogi. Dbajmy o relacje i doceniajmy każdą chwilę spędzoną z ludźmi, którzy są dla nas ważni. To właśnie oni dodają barw naszym dniom i sprawiają, że nawet w starości życie jest pełne radości i blasku. Trzecie. Bezpieczeństwo finansowe na spokojną starość. Bezpieczeństwo finansowe jest jednym z najważniejszych elementów spokojnego i niezależnego życia na emeryturze. Mając kontrolę nad swoimi finansami, możemy cieszyć się życiem bez obaw, że będziemy zmuszeni polegać na pomocy innych. Jest to szczególnie ważne, gdy myślimy o starości, bo świadomość, że mamy wystarczające środki na życie, daje nam wolność i poczucie godności. Nie oznacza to, że musimy mieć ogromne oszczędności lub żyć w luksusie. Kluczem jest przemyślane zarządzanie finansami. Dobrze zaplanowany budżet, nawet przy skromnych środkach, pozwala na swobodę w podejmowaniu decyzji i unikanie stresu związanego z niespodziewanymi wydatkami. Pierwszym krokiem jest stworzenie budżetu, który uwzględnia nasze potrzeby, a także pewne oszczędności na przyszłość. Ważnym aspektem bezpieczeństwa finansowego jest regularne odkładanie nawet niewielkich kwot. Nawet jeśli początkowo wydaje się to trudne, małe kwoty odkładane systematycznie mogą z czasem przekształcić się w solidną rezerwę.
Warto tutaj pamiętać, że każda złotówka się liczy. Nawet najmniejsze oszczędności z czasem nabierają wartości i mogą stać się zabezpieczeniem na nieprzewidziane okoliczności. Dla wielu osób emerytura oznacza zmniejszenie dochodów, dlatego warto już teraz rozważyć, jakie dodatkowe źródła przychodu moglibyśmy stworzyć na przyszłość. Praca dorywcza, drobne zlecenia czy nawet praca online mogą przynieść dodatkowe środki, które z czasem wzmocnią nasze bezpieczeństwo finansowe. W dobie internetu wiele osób na emeryturze decyduje się na rozwijanie swoich pasji w sposób, który przynosi im dochód, na przykład poprzez rękodzieło, pisanie czy nauczanie online. Takie dodatkowe źródło przychodu nie tylko wspiera finanse, ale również daje poczucie spełnienia i motywacji. Planując swoją starość, warto także myśleć o przyszłych wydatkach związanych z opieką zdrowotną i innymi nieprzewidzianymi kosztami. Zabezpieczenie się na te okoliczności to sposób na uniknięcie problemów, które mogą nadwyrężyć nasz budżet. Rozważ ubezpieczenia zdrowotne i różnego rodzaju programy, które mogą wspomóc nas w razie nagłych wydatków. Dobrze zaplanowana polisa zdrowotna może być znaczącym wsparciem i ochroną przed wysokimi kosztami leczenia. Bezpieczeństwo finansowe to również mądre inwestycje. Choć inwestowanie może brzmieć skomplikowanie, istnieją proste formy lokowania kapitału, które mogą przynieść zyski w dłuższej perspektywie. Inwestycje w obligacje, lokaty bankowe czy inne bezpieczne formy oszczędzania mogą pomóc nam w ochronie i powiększaniu zgromadzonego kapitału. Najważniejsze, by podejmować świadome decyzje, najlepiej konsultując je z doradcą finansowym, który pomoże dobrać rozwiązania odpowiednie do naszych potrzeb. Wreszcie, warto pamiętać o minimalizacji wydatków tam, gdzie jest to możliwe. Czasem drobne zmiany w codziennych nawykach, takie jak ograniczenie zbędnych zakupów, unikanie impulsywnych wydatków czy wybór bardziej ekonomicznych rozwiązań, mogą przynieść nam znaczące oszczędności. Świadome podejście do wydatków pozwala lepiej kontrolować nasze finanse i sprawia, że każda złotówka jest wydawana rozsądnie. Dzięki dobremu zarządzaniu finansami możemy osiągnąć spokój i stabilność, które są tak ważne w starości. Bezpieczeństwo finansowe pozwala nam cieszyć się życiem na własnych warunkach, podejmować niezależne decyzje i unikać obciążania najbliższych. To również sposób na zapewnienie sobie godnego życia, w którym sami mamy kontrolę nad swoim losem. Dbając o ten filar, budujemy solidne fundamenty na przyszłość, zapewniając sobie starość pełną satysfakcji, wolności i poczucia bezpieczeństwa. Starość może być wyjątkowym etapem życia, pełnym spokoju, refleksji i radości, jeśli tylko zadbamy o odpowiednie fundamenty. Nie jest to czas, w którym musimy rezygnować z marzeń, pasji czy niezależności.
Wręcz przeciwnie, to szansa na korzystanie z życia, otaczając się tym, co dla nas naprawdę ważne. Inwestując w zdrowie, dbając o bliskie relacje i zapewniając sobie bezpieczeństwo finansowe, tworzymy życie pełne godności i wolności. Dzięki temu możemy być wsparciem dla naszych bliskich, a nie ciężarem, i z dumą patrzeć na to, co udało nam się osiągnąć. Pamiętajmy, że każdy krok, który podejmujemy dziś, jest inwestycją w przyszłość. Nie musimy czekać, aż starość zapuka do drzwi. Możemy już teraz kształtować naszą przyszłość krok po kroku, świadomie i z pełnym przekonaniem. Jeśli ten film Cię zainspirował, skomentuj poniżej i zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi tematami, które pomogą Ci odkryć najlepsze lata swojego życia.